Przedmiotem, którym się dzisiaj zajmiemy, będą worki na śmieci Jana Zbędnego. Nasze worki są zwinięte w taki sposób. Są owinięte one taką właśnie etykietą. Na tej etykiecie znajduje się wiele ciekawych informacji, na przykład takie jak pojemność tych worków, jak można je zawiązywać oraz sama marka tych właśnie worków. Standardowo zaczniemy sobie od unboxingu. Nasze zwinięte worki na śmieci możemy łatwo rozdzielić. Mamy tutaj specjalnie wyznaczone miejsca, w których łatwo można je rozerwać. Do takiego worka możemy włożyć na przykład śmieci, zwłoki lub cokolwiek innego, co nam się podoba. Według instrukcji worek możemy łatwo zawiązać. Nie wiem jak wy, ale ja za chuja nie mogę tego zrobić. Patrząc na wady i zalety przedmiotu, myślę, że można dać mu ocenę siedem na dziesięć.